W związku z wnioskiem radnej dotyczącym wyprowadzenia z porządku sesji jako punkt 10.3. Panie wicestarosto, ja teraz czytam i proszę nie robić mi uwag. Ale pan podniósł kartę w trakcie, jak ja czytam. Proszę poczekać. To proszę nie rozmawiać ze mną w tym momencie. Wyprowadzenie punktu 10.3 w sprawie zmiany budżetu i w budżecie powiatu myśliborskiego na 2016 rok poddaję wniosek radnej pod głosowanie. Kto jest za? Kto jest za wnioskiem radnej
Której?
dotyczącym wyprowadzenia z porządku sesji punktu 10.3?
Do kamery, do kamery, tak.
Kto jest przeciw wnioskowi? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że wniosek radnej Urszuli Sawickiej dotyczący wyprowadzenia z porządku sesji punktu 10.3 przeszedł. I 10 osób
Czytamy,
głosowało za wnioskiem radnej, 8 radnych było przeciwnych, jeden radny wstrzymał się od głosu. W związku z tym przechodzimy do przegłosowania wyprowadzenia z porządku sesji punktu 10.3 w sprawie zmiany budżetu.
Jednoznaczne. To jest jednoznaczne.
Jednoznaczne.
To jest jednoznaczne i nie wiem, kto tu podpowiedział przewodniczącej.
Ja przepraszam, bo jest dużo emocji, dużo podpowiedzi też i złych.
Czyli teraz pytam pana mecenasa, czy musi przeczytać porządek bez tego punktu.
Rozumiem, że teraz Wysoka Rada podjęła decyzję, że punkt 10.3 już nie jest porządku obrad, tak? Kwestia tego, czy przeczytać, czy nie, no to raczej to moim zdaniem nie ma jakiejś potrzeby prawnej, żeby to czytać jeszcze raz porządek obrad, tak? Rozumiem, że każdy radny głosował nad wnioskiem świadomie, że głosowaliśmy nad zmianą porządku obrad.
To tylko może jeszcze w tym miejscu chciałabym jako przewodnicząca i radna mieszkanka gminy Barlinek powiedzieć, że wiele tu gorzkich słów usłyszałam od kolegi radnego, który jest członkiem zarządu, od pana Potyry. I chciałabym powiedzieć, że pan Potyra jako członek zarządu może w tej chwili zawnioskować o zwołanie zarządu. Ja mogę ogłosić przerwę i może zawnioskować wniosek o przegłosowanie, tak, przygotować projekt uchwały o przegłosowanie w dniu dzisiejszym pieniędzy dla Barlinka. I to może nawet zgodnie z tym, jak składaliśmy wnioski, ponieważ ja w dalszym ciągu podkreślam, że wniosek radnych o podział środków był zupełnie inny i z radnymi nikt, z wnioskodawcami nikt nie rozmawiał.
Pani Przewodnicząca, nie można.
Przechodzimy teraz. To nie jest miejsce teraz na... Będzie pan mógł później zabrać głos.
Nie, no to jest po prostu przerwa.
Ogłaszam przerwę techniczną.
Ja bardzo przepraszam za sposób prowadzenia w ten sposób sesji.
5 minut przerwy.
Pani może powiedzieć, a ja nie mogę powiedzieć? Ja powiem tak, wszyscy mieszkańcy powiatu myśliborskiego są tacy sami. Nie będziemy robili jednej uchwały dla jednej gminy, a inne dla innych.
Ale może...
Pani Przewodnicząca, traktujmy wszystkich jednakowo.
Panie radny, może pan przygotować nawet 4 projekty uchwał dzisiaj i Rada będzie głosowała kolejno, tak jak tutaj proponowano, a nie tak jak pan mi powiedział, że pan rządzi, bo pan jest w zarządzie i ja nie mam nic do gadania. Przerwa 5 minut. Ogłaszam przerwę na ostudzenie może emocji.